Witam Państwa, Marcin Kosiński, Pałac Bursztynowy. Grać nie będę, bo nie umiem, wolę gotować. Także zapraszam Państwa na kolejny odcinek z cyklu Gotuj z kuchnią bursztynową w Pałacu Bursztynowym. Tak naprawdę przed nami już niedługo Dzień Kobiet. Jako szef kuchni przygotowałem specjalną wstawkę na Dzień Kobiet. Dwie rzeczy chciałbym dzisiaj pokazać, co będę przygotowywał w ten dzień. Przygotowujemy carpaccio z buraka. Pierwszą czynnością to jest polanie talerza oliwa truflowa. Do tego świeży szpinak. I układamy buraka, oczywiście wcześniej przygotowany. Proszę Państwa, aromat jest niesamowity. Niektórzy mówią, że właśnie carpaccio z buraka kojarzy się nam z jesienią. Niekoniecznie. Jest to fajna, lajtowa przystawka, do tego jakieś fajne wino białe i można fajnie sobie spędzić wieczór, niekoniecznie objadając się mięsem. O, tak mamy przygotowaną przystawkę. Do tego dajemy ser kozi. Ser kozi właśnie fajnie się komponuje z burakiem, z oliwą truflową, z octem balsamicznym. Do tego damy kiełki z buraka, płatki kwiatów jadalnych. Do tego kapary. Przetniemy sobie. Warunki mamy dzisiaj troszkę niezbyt, bo nawet dzisiaj go nagrywamy na sali, na scenie. Ale jakoś sobie radzimy. I do tego na koniec puder z orzecha.
Świeży pieprz, listek świeżego tymianku, gałązka. I tak wygląda przystawka, która będzie na Dzień Kobiet. Carpaccio z buraka gotowanego sous vide, marynowanego w oliwie truflowej, w occie balsamicznym, z czosnkiem, z rozmarynem, do tego ser kozi, puder z orzecha, oliwki i świeży szpinak. Pierwszą część mamy nagraną, przystawkę carpaccio z buraka i został nam do zrobienia deser. Deser to tak naprawdę jeden z moich ulubionych deserów. Jest to creme brulee na bazie żółtek, śmietany 36%, wanilia i dodatkiem też poszło tutaj aromat mango, pulpa z mango. To teraz tak, bierzemy, kładziemy na talerz, posypujemy cukrem trzcinowym. Cukier trzcinowy poszedł i palnikiem proszę zobaczyć, jak się fajnie karmelizuje cukier. Jest ok. Czyli mamy skarmelizowany creme brulee z cukrem. I teraz montujemy talerz. Do tego damy borówkę amerykańską, świeżą malinę. Oczywiście nie mogło zabraknąć też piernika. Porzeczka, świeża mięta i też borówkę, tutaj jedną, dwie. I oczywiście na koniec puder z bezy.
Tak wygląda zmontowany deser, creme brulee o smaku mango ze świeżymi owocami, z pudrem z piernika i pudrem z bezy. To jest tylko część rzeczy, które będą w stawce. Zaczynamy od dwóch przystawek. Będzie to carpaccio z buraka, które dzisiaj przygotowałem. Drugą przystawką będzie quesadilla z kurczakiem, z tortillą. Zupy będzie zupa z soczewicy z serem tofu i drugą zupą będzie włoska neapolitańska z serem. Dania główne to będzie kurczak kukurydziany gotowany sous vide z pappardelle warzywnym, z polentą i sosem na bazie czerwonego pesto. Drugim daniem głównym będzie tagliatella szpinakowa z tuńczykiem, z oliwką, z kaparami w sosie śmietanowym. I desery to będzie właśnie creme brulee, a drugim deserem będzie włoskie tiramisu. Nie będzie z biszkoptem, a będzie właśnie z piernikiem i z likierem amaretto. Także zapraszam wszystkie panie na Dzień Kobiet. Zaczynamy od piątku. Będzie to 6, 7, 8. Akurat 8 przypada w niedzielę, także zapraszam wszystkich na niespodziankę kulinarną i na podróż kulinarną poprzez fajne smaki i fajne dania. Dziękuję bardzo, pozdrawiam. Marcin Kosiński, Pałac Bursztynowy.